Polska jest tak słabym państwem, że mi się to w głowie nie mieści. Zobaczcie, taka Ukraina nawet bardziej wpływa, chce wpływać na proces wyborczy w Polsce niż Polska na Ukrainę. Z prezydentem Ukrainy o kandydacie na prezydenta Rzeczpospolitej rozmawiało czterech herosów walki z zagraniczną ingerencją w polskie procesy wyborcze. To tak, TVN, Discovery, Onet, Axel Springer, Krytyka Polityczna George Soros i Pluralis George Soros. Wywiad, w którym Ukraina tradycyjnie wtrąca się w polskie wybory, jak w 2023 roku ze zbożem i tradycyjnie po linii interesów niemieckich. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że Polska będzie odnawiać pomniki UPA w Polsce. To chyba ten wielki przełom w negocjacjach polsko-ukraińskich na temat ekshumacji na Wołyniu, które zapowiadał Donald Tusk kilka dni temu. To my odnowimy te pomniki w Polsce, a dalej nie ma konkretów po stronie ukraińskiej. Jak to skomentował Marcin Warchoł, no to już mamy, na czym polegał wielki przełom w sprawie ekshumacji na Wołyniu, czym się chwalił Donald Tusk. My odnowimy pomniki UPA, a w zamian Ukraińcy będą wspierać kandydata Rafała Trzaskowskiego. Ale dlaczego Ukraina wspiera Rafała Trzaskowskiego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Karol Nawrocki ostatnio powiedział, że nie widzi obecnie Ukrainy w strukturach Unii Europejskiej i NATO. A Platforma Obywatelska obiecuje im bezwarunkowy akces do Unii Europejskiej, tylko zapominamy, że Ukraina w Unii Europejskiej to katastrofa dla polskiej gospodarki, gdyż Polska jeszcze stoi rolnictwem, a na Ukrainie to rolnictwo jest bardziej rozwinięte, więcej ziem żyznych i po prostu nas pozamiatają, chociaż nie tylko w rolnictwie. Oto odpowiedź, dlaczego Ukraina wspiera pana Trzaskowskiego. Ja się tylko zastanawiam, czy Polska doczeka takich elit, które będą bronić polskiej racji stanu i walczyć za nią na arenie międzynarodowej, a nie podążać za interesem innych państw kosztem naszej ojczyzny. W rocznicę śmierci byłego prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza Rafał Trzaskowski zapalił znicz przy znaku z nazwą Alei Pawła Adamowicza w Warszawie. Krzysztof Stanowski skomentował to tak. Przecież gdybym w ramach wyborczego trollingu odwalił taki numer, że poszedłbym ze zniczem pod jakiś słupek, bo nie chciałoby mi się jechać na cmentarz i bym się tam przy słupku zadumał i obok jeszcze przygrywałby facet na trąbce, to by mnie zjedzono w komentarzach. A tu zobaczcie, Alibaba. Możemy kupić za 57 tysięcy dolarów drona Shaded. No, przypominającego Shaded, bo to jest jakiś trochę inny XHZ50. TVN uczy nas pozytywnego myślenia, bo właśnie z TVN-u dowiedziałem się, że podrożało prawie wszystko. Masło 27%, prąd 21%, chleb 6,5% i tak dalej, i tak dalej, ale potaniały smartfony o 13,6%, cukier o 35%, odzież i mąka. Mamy to!
Specjalnie dla Was szybki test, co jest lepsze, no bo teraz wiele osób się sprzecza, czy jakiś Dyson, czy inny odkurzacz, Chińczyk, zamiennik, no bo przecież nie po to się teraz pracuje, żeby potem ze zwykłą zmiotką i szmatą zapieprzać w domu. Trzeba kupić Dysona za 4 klocki, żeby wszystko sprawnie w domu robić. Zapraszam. Na filmie widzimy szybki test trzech robotów sprzątająco-mopujących. Niestety tak to wygląda. W rocznicę zamordowania Pawła Adamowicza, czyli prezydenta Gdańska, mieszkańcy oddali hołd zmarłemu prezydentowi. Wielkie serce dla Pawła Adamowicza. A wyglądało to tak jak na tym zdjęciu. Warszawa, której prezydentem jest Rafał Trzaskowski, zakupuje 102 drzewa w kwocie ponad 900 tysięcy złotych. Najciekawsze jest to, że te drzewa będzie nasadzać firma niemiecka. I tak sobie zadaję pytanie, czy nie było żadnej polskiej firmy, która mogłaby to zrobić. No i też może osoby zajmujące się sprzedażą takich drzewek, czy to są takie faktyczne ceny, jakie są obecnie na rynku. Norweska minister nauki popełniła plagiat, skopiowała nawet literówki. I do tego jest, a raczej była szefową resortu nauki, bo po tym fakcie, gdy wyszedł on na światło dzienne, podała się do dymisji. I to skopiowała nie jedno, ale dwie prace i nawet nie usunęła literówek z oryginalnych tekstów. Komentarz Marka Budzisza do polityki Donalda Trumpa. Wiele możemy powiedzieć zatem o polityce Trumpa. Jest ona z pewnością brutalna, zmierza do zbudowania nowych realiów, odwołuje się do twardej siły. Jest też ryzykowna, bo te działania mogą nie przynieść spodziewanego efektu. To wszystko prawda, ale z pewnością nie można stwierdzić, że jest ona wariacka, chaotyczna czy nieprzemyślana. Ci, którzy tak twierdzą, nie potrafią interpretować tego, co się dziś dzieje, bo do głosu dochodzi tradycyjna strategia państwowa, w której najczęściej odwołujemy się do interesów i siły, a mniej mówimy o wartościach, a oni nadal żyją w przekonaniu, iż w swej polityce mocarstwo, jakim są Stany Zjednoczone, działa z pobudek altruistycznych. Donald Trump. Każdy, kto zostanie złapany na handlu dziećmi, zostanie od razu skazany na karę śmierci. Artykuł z 1934 roku. Studentki najgorszymi żonami. Studentki są najgorszymi żonami, tak stwierdził Instytut Psychologiczny w Los Angeles. Na podstawie obserwacji i statystyk małżeństw stara się ten instytut dowieść, że największe rozczarowania w małżeństwie sprawiają mężom kobiety, które studiowały na uniwersytetach. Są zanadto górnolotne, zbyt zarozumiałe i nie mają zamiłowania do spraw gospodarstwa domowego. Ciekawe, czy statystyka małżeństw w Europie potwierdziłaby tą opcję.
Na mapie widzimy podział państw według Stanów Zjednoczonych, czy państwa są równorzędne dla nich, równorzędnymi partnerami, czy nie. Na niebiesko są to państwa równorzędne, gdzie można robić eksport chipów, gdzie nie ma jako tako ograniczeń. Na żółto no pośrodku, czyli między tymi państwami, gdzie są jakieś ograniczenia, a gdzie nie ma. I na kolor różowy państwa z najbardziej restrykcyjnymi ograniczeniami. Polska, jak widać, należy do państw w grupie tych średnich, czyli te same, które leżą w Ameryce Południowej czy w Afryce. No to taka rzeczywistość po prostu, żeby nas uświadomić, gdzie jesteśmy w szeregu. Jak wiemy, w Polsce już jest więcej kotów i psów niż dzieci, a tu taka sytuacja z lodziarni. Kawiarnia w Łodzi, siedzimy z mężem i dziećmi, jemy lody, pijemy kawę. Wchodzi para i zastanawia się, co wziąć dla dziecka, które czeka przed wejściem. Kupili lody w kubku. Kobieta mówi, że wyjdzie po niego. Wchodzi po chwili z ogromnym psem, siadają tuż obok nas, a mężczyzna trzyma kubek w ręce. Pies zaczyna szybko lizać lody. Ślina i lody spadają na podłogę. Część śliny cieknie mężczyźnie po ręce i skapuje z łokcia na fotel i podłogę. Wszystko przy odgłosach sapania i mlaskania. Obsługa nie widzi problemu, uśmiechają się, bo piękny piesek, co to niby komu przeszkadza. Dziecko zjadło i wyszli, zostawiając cały syf za sobą, częściowo rozniesiony po lokalu na łapach psa. Przepraszam, ale to jest obrzydliwe i absurdalne, że stają się bardziej akceptowalne niż wizyta w wielu lokalach z dziećmi. A wy jakie macie zdanie na ten temat? Dajcie znać. Jak widać na Facebooku zmiany po wyborze Trumpa przyspieszają, motyw osoby transpłciowej nie jest już tam dostępny. Viktor Orban, sieć Sorosza jest potężna i ma ogromne wpływy. Dobrze ją znamy, jest związana z synem naszej ziemi. Teraz straciła Amerykę i jeszcze mocniej trzyma Brukselę w garści. Kluczem do naszej przyszłości jest to, czy potrafimy wyrwać Brukselę z rąk Sorosza. W polityce Tusk panicznie boi się, żeby nie zainteresował się nim Elon Musk, tak jak zainteresował się brytyjskim premierem Starmerem. Oczywiście chodzi o to, by nie mieć w internecie negatywnej prasy. Jak pewna posłanka ostatnio powiedziała, najlepiej to, żeby na czas wyborów zablokować media społecznościowe, takie jak X. Jak widać, monopol na informacje wyrywa się z rąk brukselskich urzędników, dlatego też chcą oni wprowadzić cenzurę w sieci. Jak podaje Newsweek, Donald Tusk wściekł się na Adama Bodnara. Ma dość, chce widzieć efekty. Albo rozliczenia przyspieszą, albo dostaniesz Giertycha na wiceministra i on cię zmotywuje. Miał usłyszeć przed świętami od premiera Adam Bodnar. Czy Elon Musk kupi TikToka? Prowadzone są wstępne rozmowy w Stanach Zjednoczonych. Taką informację podał wtorkowy Bloomberg. Dodatkowo Sąd Najwyższy USA ogłosił w piątek, że decyzja o sprzedaży amerykańskiego oddziału TikToka lub zakazie używania aplikacji w kraju zapadnie do 19 stycznia.
Mateusz Morawiecki jednogłośnie został szefem Europejskiej Partii Konserwatystów i Reformatorów. Dobromir Sośnierz. Skoro Polacy nie szanują wolności, to niestety mają jej coraz mniej. Jeśli wybory na prezydenta Polski odbyłyby się dzisiaj, to najwięcej osób zagłosowałoby w pierwszej turze na Rafała Trzaskowskiego 37%, na drugim miejscu Karol Nawrocki z wynikiem 31,4%, a na trzecim Sławomir Mentzen z ponad 14% poparcia. W drugiej turze wyborów wygrałby Trzaskowski z poparciem 53,1%, a Karol Nawrocki miałby 46,9%. Z racji, że coraz więcej młodych mężczyzn, rosyjskich mężczyzn ginie na froncie, Rosja chce rozwiązać problem demografii i wprowadza bank spermy żołnierzy. Tylko najlepsza pula genów.